Dobry wieczór Państwu, witam. Tu Wiadomości.
W mieście i gminie Łomianki, graniczącej z Warszawą, jednej z najbogatszych w Polsce, nie ma kanalizacji, wodociągu, zdrowych ujęć wody pitnej. Środowisko naturalne zdewastowane, gospodarka terenami rabunkowa, a fundusze z kasy miejskiej marnotrawione. Komitet Obywatelski Solidarność w Łomiankach za najważniejsze uznał bezpieczeństwo mieszkańców, oświatę i ochronę środowiska. Powstaje więc Straż Obywatelska, która pomoże miejscowej milicji. We wrześniu z inicjatywy Komitetu Obywatelskiego zaczną działać dwie szkoły społeczne, podstawowa i pierwsze w Łomiankach liceum ogólnokształcące. W jedynej, doty- w jedynej dotychczas szkole dzieci uczą się na trzy zmiany, a jej rozbudowa utknęła w miejscu. Na prośbę Komitetu Obywatelskiego Instytut Ekologii Polskiej Akademii Nauk opracował raport na temat stanu środowiska naturalnego. Jest punktem wyjścia. Ujawnia zagrożenia i mówi, jak je usunąć. Działa już Komitet Budowy Wodociągu. W planach także budowa biologicznej oczyszczalni ścieków i kanalizacji.
To jeziorko jest właśnie przykładem jednego z ostatnich jeszcze całkowicie niezdewastowanych starorzeczy, z którego korzystają w okresie letnim tysiące mieszkańców Warszawy, przyjeżdżając tutaj na weekendowy wypoczynek. Z czasem, znaczy mamy nadzieję do tego nie dopuścić, ale jeżeli nadal gospodarka w gminie będzie przebiegała tak, jak przebiega, jeziorko to również przestanie istnieć, zasypane śmieciami i zalane dzikimi wylewiskami gnojowicy i szamb.
Przez najbliższe dwa miesiące najważniejsze są wybory. Na ten właśnie cel komitet przeznaczył dochód z balu karnawałowego. Bawiono się do rana, a przy okazji zebrano ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych na Fundusz Daru Narodowego.
Dziękujemy Państwu, do zobaczenia.